Endometrium, endometrioza, rak endometrium. To terminy, które coraz częściej pojawiają się w przestrzeni publicznej w kontekście zdrowia kobiet. Co oznaczają, bo są na tyle zbliżone, że mogą się komuś pomylić.
Endometrium jest to wyściółka macicy, jest to komórka, która wyściela macicę wewnątrz. Endometrioza jest to choroba, która polega na tym, że z niewiadomych nam przyczyn, jest dwanaście teorii, a może nawet więcej, komórka endometrium wydostaje się z wewnątrz macicy, wszczepia się w inne narządy, które są w miednicy mniejszej, czy również nie, bo może się wszczepić nawet w płuca i tam jest hormonalnie czynna, tworząc guzy, nacieki, wszczepy. Rak endometrium to już jest złośliwa postać przeistoczenia się i prze-, przejścia endometrium do innych narządów. Jest to już postać nowotworowa.
Wykonała Pani bardzo dużo pracy w ostatnich latach, żeby zaczęło się o tym mówić. Jak się diagnozuje, jak wygląda ścieżka w przypadku pacjentek z endometriozą, z rakiem endometrium? Czy coś się zmieniło w ostatnim czasie na lepsze?
Jeżeli chodzi o rak endometrium, o raka endometrium, to myślę, że w tym temacie powinni się wypowiedzieć onkolodzy, chociaż wydaje mi się, że już w tej chwili w onkologii się bardzo dużo zmieniło. Jest karta D I L O, więc w momencie, kiedy zostanie wykryta choroba, już jakaś ścieżka pacjentki jest. Natomiast jeżeli chodzi o endometriozę, nas nie ma w systemie. Jest nas około trzech milionów kobiet i walczymy o to, żebyśmy się znalazły w ogóle w systemie, żebyśmy miały taką podobną do karty D I L O, karty D I L E, czyli diagnozy i leczenia endometriozy, i żebyśmy miały swoje centra leczenia endometriozy, do których będziemy mogły się po uzyskaniu diagnozy udać.
Jakie są objawy endometriozy? Co nas powinno zaniepokoić? To jest jedno pytanie. A drugie, czy da się to wyleczyć?
Endometrioza jest chorobą przewlekłą, nieuleczalną. Natomiast y, objawy, które występują najczęściej w endometriozie, to są bardzo bolesne miesiączki od praktycznie pierwszego okresu. To są również inne objawy występujące w miednicy mniejszej, na przykład biegunki, zaparcia, y, to są bóle parcia na mocz, to są y, bóle przy oddawaniu moczu, przy oddawaniu stolca, y, to są bóle y, barku, to są bóle y, przepony, to są bóle mięśni prostych, y, mogą występować migreny, y, bóle żołądka. To, to jest całe spektrum takich objawów, które właśnie powodują, że lekarze mylą się i wysyłają nas do różnych specjalistów, a nie do ginekologa.
Kiedy występują te bóle? Jeszcze powiedzmy.
Bóle występują najczęściej na początku, podczas pierwszego okresu i w okolicach tego okresu. Ale kiedy endometrioza jest chorobą agresywną i nacieka, to te bóle mogą występować przez cały miesiąc, całe lata, tak? Do momentu, kiedy kobieta nie zostanie zdiagnozowana.
Pojawiają się różne reklamy leczenia różnych preparatów, suplementów, ale też metod chirurgicznych. Pewnie niektóre pacjentki mo- mogą się w tym pogubić. Czy zechciałaby Pani wyjaśnić, co może być skuteczne, co nie jest skuteczne i co jest dla kogo po prostu?
W pierwszej kolejności kobieta chora na endometriozę, czyli w ogóle kobieta, musi być zdiagnozowana. Najlepiej, żeby była zdiagnozowana przez eksperta, który się na tej chorobie zna. Niewielu takich ekspertów mamy w Polsce, więc dobrze by było, żeby po, po tych objawach, które ma, y, próbowała y, dojść do osoby, która zna się na endometriozie, jeżeli podejrzewa u siebie endometriozę. Natomiast w drugiej kolejności ten ekspert powinien ją bardzo dokładnie zdiagnozować. Jeżeli postawi diagnozę endometrioza, wówczas on decyduje, czy ona się nadaje do leczenia farmakologicznego, czy należy z operacją poczekać, czy należy już tą, taką kobietę operować. Ale operacja tej choroby nie może być przypadkowa w przypadkowym ośrodku. Ta operacja to najczęściej multidyscyplinarny zespół, który zajmuje się y, całościowo tą kobietą, czyli y, podczas tej operacji musi niekiedy odpreparowywać narządy, usuwając niekiedy ich części.
Bardzo dziękujemy za rozmowę i za wyjaśnienie tych kwestii.
Dziękuję bardzo.